Witam serdecznie w gameplayu z gry Dungeon Siege 2 Broken World i chciałbym się w czasie, kiedy oglądacie walki z gry, podzielić plusami i minusami, jakie zaobserwowałem w czasie ukończenia 2/3 Dungeon Siege 2 oraz całego dodatku Broken World. Tak więc zacznę od minusów gry, żeby od rzeczy najgorszych przejść do najlepszych. Pierwszy minus jest taki, że ceny eliksirów tych większych w grze są zbyt wysokie w stosunku do tych małych, do tych najmniejszych i powoduje to, że albo wydajemy masę kasy, której nam może zabraknąć, dopiero pod koniec gry w zasadzie mamy wystarczająco funduszy, żeby kupować duże flaszki z maną i z życiem, a przez to, że są one nieporównywalnie droższe od małych, musimy często wracać się do miasta i to dosyć irytuje w czasie gry. Kolejnym minusem jest to, że czasami postać jedna albo kilka nie teleportuje się z naszą główną postacią, którą gramy, i trzeba wracać po nie do poprzedniej lokacji i je przenosić osobno. Następny minus to są w podstawowej grze Dungeon Siege 2 zbyt duże miasta. Tam zwłaszcza te podróże zawieszonymi na drzewie windami naprawdę zabierają dużo czasu i powinny być te miasta zdecydowanie bardziej kompaktowe. Następna rzecz to jest nieprzydatne zupełnie, przynajmniej ja z nich nie korzystałem, kapliczki zaśpiewów. Zdobyłem masę tych zaśpiewów, ale nigdy w zasadzie nie były mi potrzebne do gry. I ostatni już minus, który wyczaiłem grając, to jest takie, no powiedzmy, irytujące wykonywanie niektórych zadań, typu tam, gdzie musimy do piramidy skierować promienie, które są umieszczone w różnych miejscach takiego labiryntu. Gdy zapomnimy albo nie wiemy o tym, musimy jeszcze raz się wracać i wracać, chodzić, celować tymi promieniami, aż wreszcie zagramy tak, jak wymyślili sobie twórcy. Myślę, że można było to rozwiązać lepiej. Było o minusach, teraz przejdźmy do tego, co najlepsze, czyli do plusów gry, bo można powiedzieć, że sama gra jest jednym wielkim plusem, zwłaszcza dodatek Broken World, ale myślę, że wymienię tutaj kilka takich istotnych rzeczy, które zdecydowanie mi się spodobały w tej grze i czyniły ją zdecydowanie przyjemną i wartą zagrania, mimo że nie jest to najnowsza produkcja. No więc tak, plusy w podstawie, czyli Dungeon Siege 2 są takie, że na przykład na pojedynczego wroga wystarczy, że raz klikniemy i nasza drużyna, jeżeli mamy wydany rozkaz walki tej lustrzanej będzie atakowała wroga, aż go zabije. Poza tym w niektórych lokacjach są przyjaźni nam żołnierze, strażnicy, do których wystarczy przyciągnąć przeciwników, uciekając przed nimi i pomagają nam oni zdecydowanie przechodzić kolejne etapy. Nie jest ich bardzo dużo, ale na pewno w czasie gry spotkacie takie przyjazne postacie. Następnie nie ma czegoś takiego jak w wielu grach, czyli blokowania przy wejściu. Przy wejściu, przy wyjściu z różnych pomieszczeń wzajemnego. Tutaj postacie przez siebie przechodzą i nie zginiemy przez przypadek, jeżeli na przykład zaklinuje nas nasza drużyna. Tutaj nie ma o tym mowy. Kolejna rzecz to jest to, że na mapie widzimy przeciwników, są oni zaznaczeni na czerwono, a gdzieniegdzie tylko pojawiają się przeciwnicy, których na mapie nie ma, których się nie spodziewamy. Na szczęście nie są oni zbyt groźni. Dodatkowo nasza postać nie, znaczy wszystkie postacie z naszej drużyny nie giną od razu, tak jak w innych grach, tylko zostają ogłuszone i mogą dojść do siebie, następnie zostać uleczone i dalej brać udział w grze. Jest to bardzo dobre rozwiązanie, zwłaszcza dla młodszych graczy. Nie ma tutaj mowy o tym, że zginiemy i już po nas. Oczywiście jest możliwa śmierć całkowita, ale to tylko przy jednym, zdaje się, bossie w dodatku w Broken World, kiedy dostaniemy takim bodajże czerwoną falą, a poza tym możemy sobie grać. Bardzo ciekawym patentem ponadto jest szybkie kończenie dialogów. Jeżeli graliśmy już wcześniej i przechodzimy po raz kolejny jakiś fragment rozgrywki, to wystarczy, że naciśniemy na klawiaturze na przykład jedynkę, wybierając pierwszą odpowiedź, którą możemy, albo klikając na okienko rozmowy i wtedy zostaje ona całkowicie już wyświetlona i możemy ją zakończyć. No i jeden z kluczowych elementów, który przydaje się nam w walce, czyli pauzowanie gry. Zwłaszcza w lokacjach, gdzie są bossowie lub gdzie jest więcej przeciwników, możemy z tej pauzy korzystać. Ja nie korzystałem z niej zbyt często, ale na pewno jest to pomysł, który warto zaadaptować do innych gier. Co do samego dodatku Broken World, to po pierwsze zmniejszono miasta, czyli ten obóz Driad i tak dalej, to są, czy kopalnia, są to bardzo małe lokacje, wszystkie sklepy są blisko, nie będziemy musieli tracić czasu na bezproduktywne bieganie po lokacjach i kupowanie i sprzedawanie ekwipunku. Bardzo dobry pomysł, wszystkie postaci są blisko. Dodano więcej takich bohaterów, z których wypada mnóstwo złota oraz magiczne przedmioty. Zdecydowanie jest to na plus. Są oni trudniejsi w pokonaniu, na szczęście niezbyt często atakują magią i przy odpowiednio wyposażonej drużynie, o której wam też opowiem, nie ma problemów z ich pokonaniem. Następna rzecz w dodatku to są teleporty, które są umieszczone bardzo blisko bossów. Także jeżeli nie możemy przejść, nie możemy sobie poradzić, tak jak ja w jednym z filmików zaznaczam, z którą postacią nie mogę sobie poradzić, dokładnie z chirurgami, to jeżeli przechodzimy po raz kolejny, nie będziemy musieli się przebijać eliminując setki wrogów. Fajny pomysł. Następna rzecz to jest, zobaczycie to w budowie drużyny, możliwość przy dodatku Broken World albo eksportu postaci z podstawowej wersji gry, z czego ja nie skorzystałem, bo przeszedłem tylko 2/3, albo skorzystanie z gotowej postaci, którą omówię przy okazji drużyny. To myślę, że są najważniejsze plusy i minusy całej serii Dungeon Siege 2 łącznie z dodatkiem. Sam jestem ciekaw, co wy dodalibyście do tego. Piszcie w komentarzach. Pozdrawiam, cześć.